Nie wiem, czy państwo obserwują sytuację w Stanach Zjednoczonych po jednej z interwencji policji. Nie twierdzę oczywiście, że dziś rozmawiamy o takiej właśnie sytuacji. Taką sytuację mieliśmy we Wrocławiu w odniesieniu do Igora Stachowiaka. Ale to, co dla mnie jest najistotniejsze, to to, co w pewnym momencie pan powiedział o adekwatności, adekwatności działań policji. Dla mnie to jest bardzo ważne, bo nic policji nie przeszkodzi bardziej niż nieadekwatne reagowanie przełożonych na różne ich wykonywane ich przez nich czynności. Pan marszałek Borusewicz mówił o podcinaniu. Obserwowaliśmy film, w którym mieliśmy do czynienia z użyciem ewidentnie siły wobec pana senatora. Ja chciałbym, żeby zresztą pan senator wstał na momencik. Dla nas on oczywiście jest wielki, ale to nie jest Dennis Rodman czy Mike Tyson, którego trzeba popychać, podcinać mu nogi, wpychać do, do samochodu i jednocześnie mówić, nie, sam wszedł. Sam wszedł i potem nie chciał wyjść.
Panie marszałku.
Chcę powiedzieć dwie rzeczy. Podzielam pogląd o adekwatności i konieczności prawidłowych reakcji przełożonych dla działań policji, bo w innym wypadku ci policjanci będą, prze, będą poszkodowani przez własnych, własnych przełożonych. Zwracam na to uwagę, zadając jeszcze raz panu ministrowi pytanie. Czy ta interwencja była adekwatna do sytuacji i czy rzeczywiście można było interpretować tą sytuację jako przeszkadzanie tym silnym, młodym, zdolnym, nie przeczę, chłopakom w tych aktywnościach, które były związane z tym zgromadzeniem? Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie senatorze. Bardzo proszę, panie ministrze.
Panie senatorze, powiem, powtórzę to, co mówiłem. W naszej ocenie, w ocenie kierownictwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, działania policji były prawidłowe, zgodne z prawem, adekwatne. I chciałbym tu jeszcze przytoczyć jeden przepis ustawy o policji. Artykuł czternasty, ustęp pierwszy, punkt trzeci. Policjanci w toku wykonywania czynności służbowych mają obowiązek respektowania godności ludzkiej oraz przestrzegania i ochrony praw człowieka. I w mojej ocenie to zostało spełnione. To zostało spełnione. Ja chciałem podziękować policjantom za ich ciężką pracę w okresie, szczególnie w okresie koronawirusa, bo oni mieli mnóstwo zadań. I nagle pojawiały się sytuacje, kiedy rzeczywiście ktoś próbował tą, tę atmosferę podgrzać, zrobić zamieszki. Oni działali dobrze, adekwatnie. Chwała im za to. Chwała im za to, naprawdę. I nie zasłużyli na to, żeby później wstawać przed kamerami i mówić, co to się nie wydarzyło. Od wojny takiej sytuacji nie było. Panie senatorze, sam pan doskonale wie, że to właśnie były nieadekwatne słowa. Działania policji były adekwatne.
Dziękuję, panie ministrze. Bardzo proszę, panie senatorze.
Proszę senatorom tylko nie imputować, że nie szanujemy pracy policji albo że stosujemy duże kwantyfikatory. My zajmujemy się konkretnym przypadkiem, konkretną sytuacją. Dokładnie tak. W związku z tym doceniamy pracę policji w czasie pandemii, doceniamy wysiłki, doceniamy zagrożenia życia. Proszę nie używać tego dużego identyfikatora. My zajmujemy się konkretnym przypadkiem, konkretną sytuacją. Dziękuję.
Dziękuję, panie senatorze.